Nowiny. Sołtysem jest pan Henryk Gręplewski. Wieś liczy 244 mieszkańców oraz 84 gospodarstwa rolne. Nowiny zajmują powierzchnię 393 hektarów, przy czym powierzchnia użytków rolnych to 363 hektary, w tym grunty orne stanowią 311 hektary. Produkcja rolna opiera się głównie na hodowli trzody chlewnej i bydła mlecznego oraz na uprawie zbóż i ziemniaków. W Nowinach funkcjonuje jedno gospodarstwo rolne specjalizujące się w uprawie ziemniaków skrobiowych oraz prowadzące plantację truskawek. Do najważniejszych inwestycji zrealizowanych przez samorząd gminny należy budowa sieci wodociągowej, remont drogi powiatowej Wola Osowińska-Nowiny oraz remont remizy OSP i budowa przydomowych oczyszczalni ścieków.
Prosimy o prezentację.
Nowiny, śliczna okolica, rodzi się tu jęczmień, rodzi się tu jęczmień, dorodna pszenica. Zebraliśmy z pola wszystko należycie. Gospodarzu gminy, gospodarzu gminy, teraz nas przyjmijcie. Przyjmij od nas darze ten wieniec pleciony. Ładnie go uwiły, ładnie go uwiły nasze matki i żony. Te żniwa nie mało, my się utrudzili. Z chlebem oraz wieńcem, z chlebem oraz wieńcem tu do was przybyli. Popatrzcie, popatrzcie na zebrane plony. Ślijcie Panu Bogu, ślijcie Panu Bogu dziękczynne pokłony. Ślijcie Panu Bogu, ślijcie Panu Bogu dziękczynne pokłony.